Krew na ustach, na korpusie rany. Kładę ciosem przeciwnika, wśród oddechu naciąga strzała. Przeciwność życia, kolejny sługa cięciwy. Chwieję się, nie upadam. Świst lotka ucho przetarła. Los na kowadle wykuł miecz, ostatnie moje słowa. Wznoszę okrzyk, tracę siłę, sam na wiele odgrałem się włócznią. Nastaje nowe prawo. Ginę w fale, na ustach słodycz, a w sercu pokój i wieczne ukojenie od trudu rąk, ciężaru zbroi. Ułożone skary na oczach przyjaciółek, ornamentami żalu króla zapieczętowany, godny pochówek i pamięć. Ostatnia łza wznosi się do firmamentu, który tęsknotą jaśnieje nocą. Porusza strudzone serca, objawia czas.